Ruszyła akcja promocyjna 1% dla Via Spei i Fundacji Kromka Chleba.
Możemy inaugurować naszą kampanię 1%, zdobywanie pieniędzy w roku 2015 z podatków 2014 na kolejny etap budowy hospicjum Via Spei i na funkcjonowanie w różnych miejscach dzieł Fundacji Kromka Chleba. Tylko chciałam przypomnieć przy tej okazji, że Fundacja Kromka Chleba założona w 2003 roku, od 2004 roku udziela pomocy w tak zwanej misji dworcowej przy ulicy Bandrowskiego, udostępniając kąpiel, pranie rzeczy osobistych, a także odpoczynek właśnie na Bandrowskiego 26. W ubiegłym roku skorzystało z takiej oferty około 2,5 tysiąca osób, znaczy nie tyle osób, to niektóre osoby się powtarzały, ale 2,5 tysiąca razy udzieliliśmy takiej pomocy. No to jesteśmy szczęśliwi, że chociaż troszkę mogliśmy ulżyć los. Również noclegownia działa w okresie jesienno, przez zimę do wczesnej wiosny, do wiosny i tam 1000 razy osoby też korzystały z noclegów.
Jednak, jak mówi prezes fundacji, najważniejszym zadaniem jest obecnie kontynuacja budowy hospicjum Via Spei. Budowa hospicjum jest na etapie stanu surowego zamkniętego. Nadszedł czas na poważne prace, czyli instalacje. Ich koszt może wynosić równowartość budowy stanu zamkniętego budynku, czyli około 4 milionów złotych.
Będzie to miejsce służyło wszystkim osobom potrzebującym i tym, którzy są ubezpieczeni w Narodowym Funduszu Zdrowia, a w miarę możliwości również i tym, którzy nie są ubezpieczeni.
Usłyszeliśmy po raz pierwszy chyba, że tam, nie daj Boże, nikomu się znaleźć, ale gdy zajdzie potrzeba, znajdą się również ci, którzy nie mają ubezpieczenia. Wyobraźmy sobie, że za paręnaście lat to może być bardzo poważny problem w skali naszego kraju, naszego miasta, naszych tutaj najbliższych miejscowości. Bo wiele osób powróci za granicy, wiele pracuje dzisiaj na czarno nadal, wiele nie ma pełnego ubezpieczenia i gdy zajdzie potrzeba choroby, z reguły te osoby wiedzą, że gdzie mają wrócić do swojego kraju, do domu. I te osoby, jeśli będą wiedzieć, zajdzie taka sytuacja, że one mogą mieć tu właśnie te ostatnie dni najlepszego pobytu, no to myślę, że to jest jedna z najważniejszych informacji, którą musimy propagować, pokazywać.
Od 2012 roku fundacji pomagają też uczniowie ze Szkolnego Centrum Wolontariatu Empatia, działającego przy Zespole Szkół Ekonomiczno-Ogrodniczych w Tarnowie.
Ponieważ mamy Wiele osób chętnych z energią, które chętnie angażują się we wszelką pomoc, postanowiliśmy po prostu to wykorzystać. I wówczas zaproponowaliśmy pierwszą taką akcję przedświąteczną przed Bożym Narodzeniem, która no, miała bardzo duże, duże powodzenie i duży oddźwięk w społeczeństwie. Dlatego postanowiliśmy swoją działalność kontynuować. I w tym momencie po przeszło 2 latach współpracy, tak jak już zostało powiedziane, udało nam się do tej pory przekazać 100 tysięcy złotych. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest to ogromna kwota, ale jak na możliwości uczniów myślę, że znacząca. Na ten moment już mamy kolejne 15 tysięcy do następnych 100 tysięcy, więc cały czas nieustająco pracujemy.
W ubiegłym roku z 1% podatku Fundacja Kromka Chleba zebrała około 240 tysięcy złotych. Tym razem ze względów na kosztowny kolejny etap budowy hospicjum Via Spei przydałoby się dwa razy więcej. Fundacja liczy na zrozumienie i dalszą pomoc.